Odcinku. Dobra, ta wyjebiasta choinka jest tam. A kolesia nich w cholerę nie widać. Dobra, idźmy na górę. Lepszy punkt rozpoznawczy. Na pewno zwiał. Psidzielec jeden. Ja sobie to z miłą chęcią poczekaj trochę po kampiu. Czekamy za Pawlakiem. Skąd tu mogą iść? Z tamtej strony. Albo się wbijać do tego. No nie wiem, nie wiem. Szkoda, że tamten koleś mi nawiał, dobra. A, Pawlak. Łajzo. Już gdzieś poleciał. Dobra, spróbujemy wbić do tego save pointa. Może będzie ta tarcza. O, jest. Nice. Albo mi ktoś tam świeci, albo mi się wydaje, że coś tak błyska. Okej, wydawało mi się. No, Pawlaku, lepiej, żebyś przeżył.
<laughs> Come on, Nigo. Ej, no ktoś jest tam. A, fuck. Mieszka.
No.
No, zabawiałem twoich widzów. Jeśli wyłączysz nagrywanie, to jesteś zabity.
Zabili cię?
Nie. Jestem w tym obozie już.
Tym.
Tak, widziałem jakiegoś kolesia, co uciekł z tamtej strony i próbowałem go gonić. W końcu mamy Fena. Czekaj, kto tu woła o pomoc? Okej. No, Pawlaku, dalej, come on. Dajesz, tutaj już daleko nie ma do tego.
Biegnę, biegnę.
Ja idę sobie te gwoździe oddać. Ty już załatwiłeś, co miałeś załatwić?
Tak. O, już widzę cię nawet.
No to dobrze. Gdzie tu jest teraz brama, żeby tu wejść?
No to poza ulicą, ta, przez ulicę.
Mhm. To nie daj się zabić. Bo ja nie wiem, kto tu biega.
Boże, kamieni nawet nie zauważyłem.
To byś się od niego się puknął, to byś go nie zauważył.
Nie no, nie w takim momencie. Przed samym save pointem mi się ten
What?
sprint skończył. I crazy Russian man. <laughs>
Dobra, zobaczmy, gdzie to jest teraz ten.
Masz wejście?
No znalazłem właśnie wejście z boku. Tylko ja tu wulwę szukam. Jak w nowy rok.
O, dobra.
Wult jest, wult.
Mam tarczę, no ale jazda.
Dobra, ja oddaję sobie kill off. Na Ingansa i trochę żarełka sobie też oddam. Dobra. I mamy kolesia. Ze snajperką, znaczy z Winchesterem.
I?
I tak z miłą chęcią bym go zatłukł, ale ja to nie mogę wyjść. Znaczy wiesz, tutaj nie można strzelać, nie?
No właśnie.
Gdzie ty jesteś?
Biegnę.
No to chodź tu.
Okej, nie wiem, czy koleś się wylogowuje, czy co zrobi. Okej, gdzie ty jesteś, Pawlak?
Wbiegam do wejścia już.
Koleś właśnie wychodzi.
Jezu, jak ja tu dawno nie byłem.
Okej. Jakby co, jestem koło tego kolesia, nie?
No, w którym miejscu te się itemy deponuje?
No to gdzie ja jestem?
A.
Koleś chyba się wylogowuje. Nie. No, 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 dobrze idziesz. I tutaj w prawo, Pawlak. Koleś sobie myśli, a się tłoczno zrobiło ostatnio. Czekaj.
Dobra, no to se to wrzucę. I to se wrzucę i tą maskę.
Na proxy pokazywało, co jest blisko, nie?
Mhm.
Już, Pawlak?
Tak.
Chodź. Wychodzimy stąd.
Trzeba patrzeć, czy ten za nami nie pójdzie, idiota.
No idzie za nami. Niech idzie. Nas jest dwóch, on sam. Ktoś musi zginąć.
No niestety. Ja przygotowuję, wiesz. Co? Można tu coś kupić? Czy to puste stoję?
Nie, właśnie nie, jak są czasami możesz kupić sobie tego. Jest jeden budynek z marketem, ale nie wiem, w którym miejscu tutaj. Znaczy wiesz, że nie wylogowujesz się z gry, że nie musisz wychodzić do tego, do marketu.
Mhm.
O, tam jest. Kupić ci coś? No, kto chcesz?
Nie.
Nie chcesz nic?
Nie.
Nie. No zaraz giniesz?
Nie. Nie.
Czekaj, co tu jest ciekawego?
<laughs>
Magazynki do broni.
Patrz, jaka menda cały czas chodzi za nami.
Dobra, chodź, wychodzimy stąd, Paweł.
Szkoda, że NPC nie można załatwić.
Co on ma w łapie? Na tego Winchestera. Dobra, idziemy na dół, Pawlak. Ja sobie odpalam.
Najgorzej, że on nie chce za nas wyjść.
No.
Trzeba wyjść do takiego momentu, gdzie jest koniec mapy. <laughs> Znaczy tego, save pointa.
Ja będę tyłem stąd wychodził.
<laughs> A ja nie.
I od razu w niego pakuję to, co trzeba.
Ale on też musi wyjść, nie?
No tak, ja sobie poczekam.
Idziemy do Springer Right. W tą stronę, czy idziemy do Crystal Lake?
O, czekaj, może do tego przez Springer do Crystal Lake Resort.
No dobra, to chodź, trzeba tyłem wychodzić.
O, czekaj, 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 czekaj. Zobaczymy, co zrobi. Czekaj, zobaczę, jaki on ma status w ogóle. Cywil.
Widać?
Cywil. Nic nie zrobił.
Dodaj go do grupy.
No jak go w grupie zabić nie będziemy mogli.
A zaś go invite to grupa, ja mu seryjkę przycisnę.
To może, czekaj. Zaakceptuję? Zaakceptował.
Czy zabijamy go, czy nie?
Tak.
No to chodź.
A, czat.
A, no to dobra, nie zabijamy kolesia, jak nasz to tego.
Ale piszcie na grupie.
Aha, to do klanu trzeba, nie?
Nie, F4.
Aha, grup. A, szkoda, że nie ma tego. Jest Vox? Nie ma Voxa, nie? Tutaj na serwerze.
Nie, tu są wyłączone. Dalej na...
Napisz mu, bo kurde. Zobaczymy, co odpisze.
Zobaczymy, zobaczymy.
Napisz mu, <laughs> może ma swoje 5 minut sławy.
<laughs> Słuchamy, nic nie może powiedzieć, ale słuchamy.
<laughs> Czytamy.
Ej, długo będzie jeszcze ten kurde te safe zone?
Nie, jeszcze chwila, ale my nie w tą mańkę idziemy.
<laughs> Wiem.
<laughs>
To co, zabijamy go czy nie?
A jak się nie będzie dało, to będzie lipa.
Ale to musisz go z grupy wywalić.
Ej, czekaj, ja mam pomysł, ja go wywalę z grupy. Czekaj, zobacz, czy mogę coś takiego zrobić. Tak, mogę go wywalić z grupy, a ty go zabijesz.
A ja mogę też go wywalić czy nie? Gdzie on jest? Ty, on jest w linijce.
Pierwszy. Pierwszy jest.
Mute report, nie, ty możesz go wywalić tylko.
No to ja go wywalam, a ty go zabijasz. Czekaj. Już wyszliśmy?
No. Wywaliłeś go?
No kiknąłem go, nie mogę go wywalić. A wpakuj w niego seryjkę.
No nie mogę, bo nic mu nie zrobię.
Pewny jesteś? Ej, gdzie on biegnie?
Do sezonu. <laughs> Cały czas go mam na musce. On jest w sezonie?
Już go nie ma. Tak, on jest w safe zone, ale nie wychodzi. A z safe zona można, z normalnego chyba można zarąbać gościa. Jak on jest w safe zone.
Wątpię.
Było można wcześniej. Biegnie.
Nie, wycofuję, nie.
Spróbuj go zabić.
No kulkę dostaję. Nie można zabić, chodź. Ja idę zobaczyć, że on jest w sezonie. Konspiracja.
Ale ammo tracicie, więc jednak nie można go zabić.
Nie, jest w sezonie, jest. No ja wypchnę, ale nie idzie. No, centralnie na tego. <laughs> Wiedziałem, że nie można wam ufać.
<laughs> Okrutni jesteśmy.
Dobra, idziemy, Pawlak. Ej, przeładowałem FN-a, straciłem magazynek!
Brawo.
Graty. Dobra, kij ma 28 pocisków. Może być. Pawlak, ty masz go na musce, czy nie?
Nie.
No to lipa. Szkoda, że nie idzie od razu z grupy wywalić.
Zgnije sobie, jak on nas później zabije.
Jezu, myślałem, że to on za mną leci, chciałem do ciebie <laughs> ładować. Kij, straciłem magazynek. No dobra, kij sobie kupię, jak będę w tym.
Ja straciłem 4 naboje.
No, no coś koło tego też. I magazynek! Pawlak, ty wyłączyłeś tego nagrywanie czasowe w Mirilisie, czy tak?
Nie, jakoś tam przełączam to cały czas.
Ja sobie potem podzielę, nie chce mi się.
Le, le, le.
Co le, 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 le.
No tak stańka. Tam idziemy.
Gdzie? Na pewno tutaj na krzyżówkę, nie?
A, tu jeszcze ten. Dobra.
Tyler Ranch. Aha, już są zombiaki gdzieś, bo jak biegnę, to już mi się podnosi te. Dobrze, że jest tak ciemno, a ja mam noktowizor. Która jest godzina?
O, fuck.
Od cholery zombiaków, co fuck?
Widzisz? A nie, to nie to, dobra. Ja pomacham tu maczetą. Leci coś? Nie.
Nie. Ale ci coś nie. Nie, najpierw pytanie, czy wstaje coś. Mikołaja bierzesz na klatę?
Panią Mikołaj.
Ja jestem ciekawy, jak ja nie widzę zombiaków bez noktowizora, jak one nie widzą?
One czują.
One czuć smród?
Nie, one czują po prostu ten dźwięki i słyszą dźwięki i czują jak tego, jak ktoś chodzi koło nich. To w tych nawet mówią. Czy tam w grach, czy w filmach, co nie? Są wrażliwe na hałas. Czy my idziemy tylko do tej jednej stodoły?
Tak, idziemy do tej stodoły.
A nie, to są dwa budynki, no dobra.
Ja już nie idzie przeskoczyć przez ten ogrodzenie. Są bugi, że idzie przejść przez ogrodzenie, ale nie idzie z niego wyjść. O. Proszę bardzo.
Hajs.
Musi się zgadzać.
O, ta zamknięta. Ja tu patrzę, czy tu nic nie ma.
Tutaj moja maczeta też się kiedyś skończy, nie?
Can of soda.
U góry coś będzie na pewno.
Kamizelka. Nie, to jest medium backpack.
Jest wiosło, biorę wiosło.
Czekaj, ja mogę...
Energy drink bierzemy.
Change backpack.
I wiosełko poproszę. I jest noktowizor, Pawlak. Nie. Myślałem. Czepek budowlany.
A to co to? Bandaże.
Ty, lód się zrespił, gdzie to leżało?
Tutaj.
To ja uwagi chyba nie zwróciłem. Gdzie?
No tu.
No to nie patrzyłem. Gdzie plecak zmieniłeś?
O, lód się zrespił.
Bez jaj, pierdolisz.
No, karabin leży.
Jaja robisz.
Nie.
Gdzie karabin?
O, tutaj.
O lol, jaki?
Kruger.
No to bierz Krugera.
Czekaj, ja sobie tylko to, wiesz, przerzucę tutaj. To mi jest niepotrzebne. To można dalej. To też można dalej, okej. Mogę już iść.
Dobra, idziemy na dół, Pawlak, nie?
Mhm.
Na dół, w sensie, że idziemy do Springer, nie?
No, to przed siebie. O Jezu, Origin mi... Bring, bring. Twój znajomy jest dostępny.
Wkurzające, to szkoda, że tego nie idzie wyłączyć.
Pewnie się da gdzieś w Originie. Nie wierzę, że się nie da.
Ja bym chciał, żeby Origin i Steam mieli takie funkcje jak Skype.
No, Steam już prawie ma.
No Steam, tylko żebyś jeszcze zrobił, żeby niewidoczne tam było.
No. To znaczy, na Originie można się na niewidocznym logować. Na Steamie nie. Na Steamie tylko można tryb offline zrobić, przez co i tak nie będziesz miał dostępu do gier sieciowych.
No. Norma.
Panie, nie w tą mańkę, chodź przez drogę.
Czekaj. Muszę się napić. Tej, poczekaj chwilę, Pawlak, poczekaj, stój, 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 stój. A co jest prosto, jakbyśmy poszli? Bo tu widzę, jest jakaś ścieżka.
Do Crystal Lake.
Nie, no ścieżka jest na dół cały czas tutaj. Taka prosto, nie widzisz tego? A, pijesz nokto.
No jest.
Ale tam jest przyczepa kempingowa. Lód.
Chyba mnie z serwera wywaliło.
Bez jaj.
I spróbuj ponownie za kilka minut.
O. To szybko padłeś powstań reconnect. Serwer jakby co 14.
Ja spróbuję pobić tych zombiaków, spróbować się dostać do przyczepy kempingowej. Jakby co, tu jest bezpiecznie. Ubezpieczam.
Tak, tylko mi się teraz nagle wszystko wiesza.
O, patelnia jest.
No super, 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 pięknie.
I plecak średni. Który sobie wyjebało mnie z serwera.